Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale, czekajcie, Zakręcona Pozytywnie. Ogólnie muszę się napić żurawiny, bo mam problem z nerkami. A żurawina na kwaśna na nerki jest bardzo dobra. No, przeziębiłam, dobra. Jest pytanie, czy on, ona mnie zdradza? Losujemy znak, dla którego będziemy... O, waga się pcha, to waga będzie. Dzisiaj akurat wagusia nam się wepchała, także... Czy on Was z wagi mężczyzna zdradza? Czy ona Was zdradza? U, u niej jest coś zakończone lub trzymacie po prostu e, wisielec do góry nogami, jest zakończenie jakiegoś rozdziału lub po prostu coś u Was stoi w miejscu, wagusie. E, pytanko, czy ona wa, czy on Was zdradza, wagusie? Może. I cały czas jest u niego te może. O, czy ona Was kiedykolwiek zdradziła lub zdradza? Nie. Czyli ona jest git, a Wy jesteście wagusie wredny. Teraz zobaczymy, o co chodzi z tym zakończeniem tego rozdziałku lub staniem w miejscu. O, co on chce nam ogólnie powiedzieć też. E, boję się, że mnie odrzucisz. Mhm. Przy, nawiązuję nowe znajomości i chcę zgody. Fajnie. Co jeszcze nam chce powiedzieć facet z wagi? Dojdziemy, musimy dojść, czy on Was faktycznie zdradza. Naważyło się piwa i trzeba je wypić. Ciekawe, o co mu chodzi. Albo się rozstaliście, pokłóciliście, albo ktoś miesza, albo faktycznie was zdradził, bo jest morze. Narodziny dzieci, czyli na nowo musieliście się narodzić, lub on ma jakąś rodzinę na boku. Nigdy cię nie zdradzę. To dlaczego mężczyzna z wagi się upierasz, że mo- pytanie brzmiało, czy mnie zdradziłeś? Dlaczego się upierasz, mężczyzną z wagi, że może cię zdradziłem, jeżeli tu teraz dajesz odpowiedź, że nigdy jej nie zdradziłeś? To jest też tak trochę nie fair, kurczę, gracie. Zobaczymy, co ona mu chce powiedzieć. Nie wiem, czy się odezwać, czy nie. Czyli się zastanawia. Ojej, tak dużo chcesz powiedzieć, no dobra. Zakochana jest albo w tobie, albo w kimś innym. Tęskni za tobą. Dzieci. Chcę założyć rodzinę. Mamy dużo spraw do wyjaśnienia. Brakuje mi bliskości. Lub brakowało jej bliskości w tym związku, dlatego ten związek mogliście zakończyć. Ona mogła zakończyć, tak? Jeszcze coś? Masz piękny błysk wokół. Tu na niego wypadło, tu ona chce ci... Chcę być po prostu tylko szczęśliwa. Rzuciłam się w karierę, żeby zbudować dom. Masz słodki uśmiech. Co on ci chce powiedzieć? Wróć do mnie. Mężczyzna z wagi. No ciekawe. Czyli po prostu mogliście się zostawić, pokłócić, w jakiejś separacji jesteście. Tylko nie kłamcie, bo w kartach było, że jej nie zdradzacie. Możecie jakieś tam coś z kimś mogliście rozmawiać ogólnie, tak? Nawiązy-, nawiązujesz znajomości i ty stwierdzasz, że ją zdradzasz. I jest odpowiedź, czy przyznałeś się bez bicia, że jej nigdy nie zdradziłeś, to nie rób tak, bo po prostu wiadomo, potem będziecie się kłócić, bla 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 i tak po co takie coś się bawić. Także dzięki za uwagę, do zobaczenia, buziaczki, trzymajcie się.